Hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w I G I dwa Covert Strike. No i mm, dzisiaj naszą misją jest fabryka, tak ta misja się nazywa. Em, no i będziemy mm, jak najbardziej próbować tą misję przejść jak najlepiej. E, rozpadało się na dobre. Em, dobrze, że mamy cichą broń, więc tą cichą broń sobie po prostu wyciągniemy. E, dzięki Bogu, że w tej misji ta broń jest, ponieważ, ponieważ będzie nam o wiele łatwiej. Tam gdzieś jest jakiś koleś i jeżeli się nie mylę, jest to snajper. Eee, co jest oczywiście fajne. Dlatego też będziemy mieć snajperkę, będziemy mogli tą snajperkę wykorzystać. Oj, tutaj chyba nie wejdę. Eee, no kurczę, no gdzie ja tutaj mogę wejść? Dobra, tutaj mogę wejść. Eee, zobaczę sobie, gdzie ten snajper jest. On jest gdzieś tam. Tylko nie mogę dać się oczywiście zauważyć. Jest tam, już go tam widzę. Eee, muszę się tutaj w tym krzaczku skryć. I chyba mnie dojrzał, kurczę, chyba mnie dojrzał. Yy, więc będę musiał sobie chwileczkę na niego poczekać, aż on wstanie. Dostał chyba. Dostał. Dostał fantastycznie, więc, e, więc mnie już tutaj nie dorwie. E, całkiem fajna miejscówka. Miejscówka, mm, gdzie na pewno by nas nie zobaczyli. Ale ze względu na to, że e, zostawiam tutaj swoją broń, ja w tym miejscu może się położę i po prostu e, zacznę ich tutaj ostrzeliwać. E, Przybliżenie jest... Jezus, no, nie zadziałało. Dobra, ja sobie tutaj po tą broń potem przyjdę. Więc y, teraz sobie wstanę i przejdę sobie ciut bliżej. Kurczę, może pójdę tam troszkę dalej. Będzie to trwało troszeczkę dłużej, ale będzie mi przede wszystkim łatwiej ich tutaj y, po prostu pocisnąć. Dobra, więc myślę, że to miejsce jest całkiem, całkiem przystępne. Można się położyć. E, no i zająć się tymi kolesiami mm, znajdującymi się w tym miejscu. Chociaż kurczę, te drzewa mi tutaj bardzo przeszkadzają. E, zobaczę, może przejdę tutaj delikatnie. Może będzie troszeczkę lepiej. Są tu jacyś, tutaj są. Dobra. Jeden poszedł bardzo ładnie i bardzo prosto. Eee, czy tam są jacyś jeszcze, czy nie ma ich? Kurczę, nie wiem, nie pamiętam tej misji. A, tu jest jeszcze jeden. Eee, I tu jest chyba jeszcze jeden snajper, jeżeli ja się nie mylę dokładnie.
Nie wiem, czy go trafiłem, czy go nie trafiłem. Trafiłem go. Przepięknie. No przepięknie to wyglądało. Dobra. Eee, koło tych ciężarówek jest jeszcze jakiś koleś. Ich tam jest dosyć, dosyć sporo. Myślę, że jak jednego tutaj e, rozwalę, oni go zobaczą, to, to po prostu alarm się włączy i będzie ich troszeczkę więcej. Będzie mi ich łatwiej dostrzec i łatwiej trafić. Naboi mamy tylko pięć, ale myślę, że powinniśmy sobie tutaj w jakiś sposób poradzić. Dobra, kilku tutaj ich, e, można powiedzieć, pojechaliśmy. E, ale jest ich jeszcze dosyć dużo. E, no ale cóż, taka misja. Bronią tej fabryki zaciekle. Kolejny pięknie poszedł. Oni mnie chyba nie widzą, więc y, mam ułatwione troszeczkę zadanie. Aj, no i... Aha, mam zero naboi. Dobra, więc idę po, po swoją broń. Żeby jej nie stracić. Tam chyba był kolejny koleś. Tam zabiłem go na samym początku i ten koleś miał, jeżeli się nie mylę, także snajperkę, więc powinno być dosyć, dosyć łatwo rozprawić się z jakąś częścią tych ludzi. Nie wiem, kurczę, gdzie ta broń teraz jest? Tutaj. Dobra, więc bierzemy swoją broń. No i idziemy do punktu. Do punktu kolejnego, żeby mieć troszeczkę bliżej do ich po prostu rozwalenia. Zobaczymy, gdzie ten koleś leży. Oj, tu ktoś do nas idzie, więc ja się tutaj położę, więc oni tutaj po prostu wyszli. Widzę, tam, tam stoi koleś. E, dobra. Wyciągnę sobie cichą broń. No i jak najbardziej po cichu będę próbował tego kolesia e, po prostu rozwalić. No ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało, bo wiem, że ta gra sama w sobie jest prosta, ale czasami zdarzają się takie sytuacje, że po prostu mm, celność w tej grze nie jest jakaś rewelacyjna i dlatego też e, wygląda to czasem mm, no po prostu dziwnie. I jakbym trafić nie umiał, no ale taka to jest gra i, i trzeba się z tym pogodzić. Dobra, tutaj schowam się w tych krzaczkach, oni mnie teraz nie widzą. Gdzie ten koleś jest? Jest tam gdzieś, ale właśnie jeszcze ten ze snajperką jest. Więc no ciężkie zadanie, ciężkie zadanie, ale my sobie poradzimy. Nie pamiętam, jaki mam poziom ustawiony. Chyba jest na poziomie, yy, nie wiem, wysokim. Żeby nie było zbyt łatwo, no.
Dobra, tego mamy już mm, pojechanego. Nie wiem, czy tutaj ktoś jeszcze jest na tym dworze. Nie, oni są już za tą siatką. Oni są już za tą siatką. E, dlatego też e, musimy się zbliżyć do tego kolesia z tą snajperką. No i z tej snajperki skorzystamy. Dlaczego by z niej nie skorzystać? Mam nadzieję, że mnie nie dostrzegą. Dobra, snajperka jest tutaj. E, I tą snajperkę już widzę. E, mam nadzieję, że ci mm, żołnierze mnie nie dostrzegą. Mam taką nadzieję, cichą nadzieję. Nadzieję matką głupich, jak to się mówi. No ale dobra. Kurczę, coś w ogóle jakaś chrypka mnie delikatna zaczęła brać. E, kaszle, no i kurczę, no... Mam nadzieję, że nie będę tutaj kasłał, żeby was e, nie zniechęcić do tych odcinków. Jakiś grypa, jakaś grypa chyba panuje, naprawdę. Dobra, położymy się tutaj. Myślę, że tutaj jest dobre miejsce. Wyciągnę sobie pierwszą broń. Hmm. Dobra, w tym pierwszym tutaj przedziale, tak jakby można powiedzieć, nikogo już nie ma. Eee, więc rozprawimy się tutaj z tymi. Szkoda, że ta broń nie jest z tłumikiem. Eee, no ale cóż. Cóż zrobić? Trzeba iść na całość. Piękny strzał, bardzo ładny strzał. Zobaczę, gdzie oni tu są. Dobra, jest tam kolejny. On jest na tym chyba murku tam, czy coś w tym stylu. No pięknie, no pięknie, przez szybkę. Kurczę, chyba tutaj w tej grze nie ma czegoś takiego jak wstrzymywanie oddechu, żeby było nam łatwiej. Chyba nie ma, więc nie będzie łatwo. Ale ich się tam zrobiło, no Jezu. Nie wiem, dwóch chyba naraz nie zestrzeliłem. A i nie da się dwóch chyba naraz, no ale cóż. E, jeden nabój mi pozostał, więc mam nadzieję, że godnie go wykorzystam. Ale czy go wykorzystam? Nie wiem. Jednak nie wykorzystam. Dobra, <laughs> trudno. Eee, kurczę, gdzie jest nasza broń teraz? No bez mojej broni to ja tutaj nie zdziałam. Dobra, jest moja broń, więc ją znalazłem.
Yy, dobra, myślę, że odpowiedni moment, żeby zapisać sobie tutaj w tym momencie grę. Yy, ułatwi nam to jak najbardziej zadanie i, i będziemy mogli swobodnie po prostu sobie iść. W razie gdyby nas rozwalili, będziemy mieć szansę powtórki. Yy, choć mam nadzieję, że przejdę tę misję za pierwszym razem i nie będę się tutaj musiał stresować. Yy, no jak widzicie, graficznie przyczepa wygląda cudownie. Kwadratowe, kanciaste kształty. No ale cóż, cóż zrobić? Kurczę, za dużo naboi będę chyba tracił. Hmm, będzie tutaj ktoś jeszcze, czy nie ma już nikogo? Tam jest koleś wysoko, ale ja będę próbował go e, zestrzelić z broni cichej. Jedna kamerka już poszła. E, ojojoj, zobaczyli mnie, zobaczyli mnie. Nie wiem, czy te szyby są kuloodporne, czy nie. Chyba nie są kuloodporne i pewnie będzie można je rozwalić. No ale dobra, zobaczymy za chwileczkę. A jednak... Ajajaj, nie są kuloodporne. Nie są kuloodporne. Ja tą swoją bronią nie mogłem ich tutaj rozwalić, ale, ale, ale oni mogli jak najbardziej. Dobra, wychodzą kolejni. No idziecie czy nie idziecie? Nie wiem, czy ich pokonałem przez tą ścianę, czy nie. Chyba jednak nie. Chyba jednak nie. Naboi jest pod dostatkiem, więc myślę, że powinniśmy sobie jakoś poradzić. Dobra, kolejny piękny head. Pięknie kamerę rozwaliliśmy. Broni mamy swoje pod dostatkiem, więc myślę, że tutaj... O, pięknie, kolejny poszedł. Nie wiem, czy ktoś tam jeszcze tutaj będzie szedł do nas, czy nie będzie szedł. Jest ich kurczę jak psów, naprawdę strasznie jest ich tutaj dużo. No, zadanie będzie nadzwyczaj trudne. No, ale dobra, będziemy starać się jak najlepiej tutaj oczywiście rozegrać tą misję. Będzie trwała ona dosyć długo, no ale cóż. Idą tutaj do mnie, czy nie idą?
Nie wiem, tutaj trzeba coś wziąć, chyba jednak nie trzeba. Przeładuję sobie broń. No jak widzicie, broń cicha mi się tu w ogóle nie przydaje. Kurczę, będą mnie tutaj siekać naprawdę bardzo mocno. Aha, tutaj jest wyjście na dwór, więc ja tam nie idę. Pierdzielę to. Będę starał się tutaj. No i widzicie, że naprawdę bardzo tych naboi spróbuję ich tutaj trochę, a ten koleś mnie chyba tam sieka. Pięknie poszedł. No, zobaczę sobie z tej kamerki termowizyjnej. Dobra, kilku pięknie poszło. Kolejnych kilku poszło. O, ale mnie tutaj siekają niesamowicie. No Jezu, jeszcze teraz będzie ładował, no po prostu pięknie. Po prostu pięknie. Ale dostał pięknego strzała, no. Życia nie mam zbytnio dużo, ale myślę, że zapiszę sobie grę. Zapiszę sobie w tym miejscu grę, dlatego że trochę ich tutaj mm, po prostu porozwalałem. No i żeby zadanie było ciut łatwiejsze. Dobra, kolejny poszedł. Nie wiem, czy oni tutaj do mnie przyjdą, czy oni tutaj do mnie nie przyjdą. Przepiękny strzał, przepiękny strzał. Mm, dobra, naboi jest coraz mniej. Bo poszedł, chyba go już tam nie ma. Nie wiem, czy oni tutaj wejdą. Kolejny piękny strzał. Hmm, chyba pozbieram sobie za jakiś czas ich broń. Dlatego, że ich jest tam naprawdę bardzo dużo. Oj, tutaj są blisko. Są blisko. Czy oni tutaj chodzą? Dobra, idą chyba tutaj, jeżeli się nie mylę. Jezus, Jezus, boję się. Dobra. Przepiękny strzał, przepięknie go zgładziłem, można by powiedzieć. Ehm, jest tam jeszcze ktoś, nie wiem, ci lekarze też chyba strzelają i ja też ich muszę tutaj pokonać. Ajajaj, widzieliście, że ktoś już strzelał. Tu jest dwóch, trzech. Nie wiem, czy oni, gdzie oni, w którym miejscu oni są. Kurczę, naprawdę ich nie widać.
Dobra, jesteśmy przy zadaniu chyba numer jeden. Zapomniałem kompletnie o tych zadaniach. Zadanie pierwsze jest wykonane. Aha, oni są tam na dole. Dobra, to idę na dół do nich. Co się będę tutaj yy, męczył. I tu widzimy jakieś ładne toaletki. Przecudowne. Bardzo ładnie wyglądające. Granaty rzucają, granaty. Dobra, e, więc tak, z tymi tutaj sobie poradziliśmy bez żadnych kłopotów. E, tam na pewno ich będzie troszeczkę więcej. E, przeładuję sobie broń, bo naboi już nie ma zbytnio dużo. E, ile ich tam jeszcze jest? No szczerze przyznam, że niedużo. Mm, dobra, muszę iść jeszcze tam na dół do zadania drugiego. E, tutaj chyba na dół jakieś dokumenty będę musiał wziąć, czy coś w tym rodzaju. E, kamery zostały wszystkie wyłączone. No i widzimy safe. Safe musi otworzyć i e, musimy wziąć jakieś papierki. Bierzemy kopertę. Mm, no i tak. E, więc tak, idziemy do zadania kolejnego. Kurczę, zablokowałem się tutaj. Mm, otwieramy sobie tutaj drzwi. Mm, zobaczymy sobie kamerką, czy kogoś jeszcze tutaj nie ma. E, mapa, zadanie. Aha, i tam jest zadanie trzecie. Nie wiem, czy do tego zadania ja muszę ich otworzyć. Chyba muszę swoją bramę. E, ale czy to teraz, czy nie teraz? Mhm, już wiem, o co chodzi. Chyba będę musiał do góry po prostu wejść. E, do zadania trzeciego, tak więc do tego trzeciego zadania się, się udam. Jak, jak pamiętam, w tej grze tutaj drabinka była. Jest drabinka, więc e, myślę, że bez kłopotu. Noż, kurde. Dobra, idziesz koleś, idziesz. Nie wiem, nie wiem, czy tych kolesi jest tu jeszcze dużo, ale e, widzimy tutaj kolejny ze snajperką. E, zobaczę sobie tą kamerę, widzicie, leży ich tutaj mnóstwo. Kurczę, broni sobie potem pozbieram, e, żeby tej broni mm, jako taką mieć w kolejnej misji, bo nie pamiętam, czy później tą broń dostanę, e, czy będę musiał korzystać z tej broni. E, dlatego też tak to zrobię. Dobra, idziemy do kolejnego zadania. Broń cichą sobie zostawiłem, żeby mieć po prostu w kolejnych misjach. E, tutaj jest... Kurczę, gdzie to teraz jest?
Aha, wiem, o co chodzi. Muszę przejść całkowicie, muszę tam przejść. E, przez tą drabinkę, czyli przez ten mostek, bo tutaj jest ogrodzenie, ja tego ogrodzenia przejść tak sobie nie mogę. Dlatego też z tego ogrodzenia muszę skorzystać, no ale dobra. E, już wiem, o co biega. No, idzie po tej drabince całkiem sympatycznie. Kurczę, strzelają we mnie, ajajaj, poskaczę se trochę. Oj, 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 jak pięknie, dwóch naraz, no nie. Snajperka już mi nie będzie potrzebna. A co tam? Zapiszę sobie ten ostatni raz. No i jak widzicie, muszę iść po tym murku, żeby po prostu dostać się na tą drugą stronę. E, tutaj są drabinki, więc z tej drabinki skorzystam. Kurczę, przez te ściany nie przenika jednak, więc... Mm, dobra, idziemy do zadania. Nie wiem, czy pierw możemy skorzystać, chyba piątego, pierw czwarte zrobimy. Mm, tam jest wejście, chyba tam wejście jakieś widziałem. E, więc z tego wejścia będziemy musieli skorzystać. Chociaż nie pamiętam dokładnie, jak tutaj to było. Dosyć dawno grałem tą grę. No już kurde, no i tutaj nie ma nic. Aha, w tym budynku jest, no ale dobra, w ten budynek pierw musimy po prostu wejść tam i, i nic nie poradzimy. Czu, kurczę, gdzie on tu jest? Gdzieś na tym murku musi być skubaniec. No ale dobra, no co tu zrobić? Nie widzę go, nie widzę go po prostu. No życia nie mam jakoś zbytnio dużo, no ale ja to idę na hardcora i pierdzielę te wszystkie zasady w tych grach. Nie pamiętam, kurczę, co tutaj było teraz. Yy, zadanie piąte, ale czy coś tutaj jest? Ta fabryka, ten środ-, środek tej fabryki, ale jak ja tu mam wejść? Nie pamiętam, kurczę, no. Tam jest jeszcze jeden koleś.
No i kurde, nie wiem, gdzie tutaj mam wejść, szczerze powiem wam. Po prostu nie pamiętam kompletnie tej misji. E, zobaczymy sobie zadania. E, więc tak, wykonane, wykonane trzecie. Wyłącz zasilanie ogrodzenia elektrycznego. Czyli zadanie trzecie. A, i widzicie, zadanie trzecie. Czyli do zadania trzeciego musimy jeszcze iść, ale kurde, przecież tam to zadanie trzecie już niby wykonałem. No ale dobra, tutaj będę mógł sobie teraz otworzyć tą furtkę. O Jezus jedyny. No on gdzieś tutaj musi być. On gdzieś tutaj musi być. A to czasem nie jest to ogrodzenie elektryczne, że mnie tak to kopie? Kurczę, już po prostu nie pamiętam. Nie pamiętam tej gry. Czyli musimy iść do zadania trzeciego, wyłączyć to jakieś zasilanie. No ale dobra, no pójdziemy. No życia mam nie za dużo, ale tam już ludzi nie ma w tej fabryce, więc y, powinniśmy sobie poradzić. Tam ten jeden koleś tylko był. Oj, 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 normalnie się zagubiłem już, choć nie spodziewałem się tego. No ale dobra. Zadanie trzecie. Zobaczymy, nie wiem, to tutaj to. Chyba że w tym drugim to jest. No dobra, no to więc pójdziemy jeszcze tutaj, wejdziemy do góry, może w tym tym to jest, no ale po prostu brakuje mi sił. Będę robił to zadanie bardzo długo. No tak to powi- nie powinno wyglądać, no ale dobra. Jezus jedyny. No to już zrobiłem. Aha, tutaj jest to zasilanie chyba i dlatego tak to wygląda. Oj, matko jedyna. Przenajświętsza. Dobra, zadanie trzecie mam wykonane. Nie chcę tutaj spaść na dół, żeby, yy, żeby się zabić, więc idę teraz powoli do zadania. Tutaj mogę już chyba zejść. Do zadania trzeciego. Czwartego. Do zadania czwartego. Więc idę do zadania czwartego. No i jak wiecie, będę musiał pewnie tutaj znowu przejść. Kurczę, tutaj ta brama była otwarta, teraz jest zamknięta. Więc znowu muszę iść naokoło. No ale nieważne, mniejsza z tym.
Tak ta misja wyglądać nie powinna. Zresztą jak inne misje, tak te misje wyglądać nie powinny, no ale mówiłem to już w poprzednich odcinkach, powtarzać się nie zamierzam. Dlatego też będę tak grał, jak sobie gram. I <laughs> no cóż, mi i tak ta gra sprawia naprawdę dużo radości, więc czemu bym miał nie nakręcić odcinków z tej gry? Tutaj są jakieś drzwi. Jezus jedyny, ja tutaj tych drzwi nie widziałem.
Przesłałem ci wirusa komputerowego.
Patrzcie ludzie.
Włam się do głównego terminalu i za jego pomocą zniszcz urządzenia.
Zadania, idę pierw zadania czwartego, potem idę do zadania piątego. Więc tak, pierw sobie zrobię zadanie czwarte. Teraz pójdę sobie spokojnie do zadania numer pięć. Ono gdzieś pewnie będzie tam. Czyli i zobaczę sobie zadania wykonane. Włam się do komputera. Dobra. Włam, muszę się włamać do komputera. Aha, tam do góry muszę iść, dobra. O, i tutaj mam życie, więc y, dziewiątkę sobie wciskam. No i widzicie, jak pięknie życie nam się y, odrodziło, więc jest całkiem, całkiem dobrze. I to jest, i teraz będę musiał chyba uciekać, jeżeli się nie mylę, e, nie pamiętam dokładnie, jak to było. Więc okej. Więc oj, widzicie, że tutaj zaczyna się palić. Zaczyna się to wszystko palić, więc muszę uciekać jak najszybciej z tego miejsca, żeby mnie nie poparzyło. Hehe. E, aha, i tam mamy mm, helikopter, jeżeli się nie mylę. Dobra, otworzę sobie tutaj tę, mm, tą bramę i przejdę do kolejnego zadania. Kurde, broni chyba zbierał, jednak nie będę, tej mam dosyć sporo. E, no ale dobra, zadanie jest wykonane. Aha, tam jest helikopter, więc do tego helikoptera się udamy. No i tak zakończy się ta misja, czyli fabryka. E, misja fajna, ciekawa, dużo, dużo, dużo zabijania, co myślę, że jest jakimś tam, jakimś tam plusikiem tej misji. Tam chyba będę musiał iść, tam jest zadanie numer sześć, tam to zadanie się pojawi, więc do tego zadania sobie spokojnie dojdę. Wszystkich pozabijaliśmy, jak widzimy, nasz helikopter, nasi ludzie, więc jesteśmy bezpieczni. Będę się z wami powoli żegnał. Zapraszam was bardzo, bardzo serdecznie na kolejne odcinki z serii Zagrajmy w I G dwa Covert Strike. Może kolejne misje nie będą aż tak ślamazarne. Tak więc trzymajcie się ciepło. Cześć!
Ach, wszystko świetnie załatwiłeś, Jones. Teraz mam projekty, więc I G I nie jest w stanie nic mi zaoferować. Zgłaszam rezygnację. Od zaraz.
Co? To znaczy?
Koniec przejażdżki, Angliku. Nieźle się bawiłem, patrząc, jak bardzo się starasz, żeby zdobyć dla nas technologię E M P. Dziękuję, w zamian dam ci wybór. Możesz wyskoczyć, albo cię zastrzelę. Tak czy inaczej umrzesz.
Bóg cię osądzi, Quest, a ja cię z nim umówię.